Pierwszy filmik i unboxing.
Unboxing.
Właśnie, unboxing, <laughs> będę mówił normalnym głosem.
No.
Unboxing długopisu zamówionego od użytkownika Netcube, jak możecie zobaczyć.
Długopis. Tutaj jest Netcube.
Jest Netcube. Użytkownik, kupiliśmy u niego długopis za ile? 52 coś z kawałkiem.
No.
Bardzo porządny długopis na dobrym plastiku, kolorowym. Oczywiście są też naklejki, to taka kostka nie.
Tylko jeszcze zrobimy recenzję.
Właśnie, ale no.
Dobra, otwieraj. Widać, że są jakieś gratisy.
Właśnie, więc to mamy profesjonalny nóż do unboxingu, narzędzie mordu. I o taką ładnie tak.
Nie uszkodź długopisu.
A tak się otwiera prezenty. Tu jakiś
Dobra. Mamy tu...
rachuneczek, to nam niepotrzebne.
To później.
No i tak, zacznijmy od długopisu, tak? To jest główny gwóźdź programu.
Jest.
Mamy długopis, najlepsze kostki w sieci, widzimy.
Netcube, widzimy.
Dobry plastik.
No to... Ścina zakręty.
Jakoś słabo schodzi, ale o, widać, w gratisie dostaliśmy dwa smary maru.
O, dwa smary. Maru.
Jak widzimy, ładnie zapakowane, nie wylewają się.
No, dobrze się nie wylały.
No i podejrzewam, jak nasmarujemy, długopis będzie chodził lepiej.
A czekaj. Tu coś widziałem. Mamy do tego jeszcze, pokaż.
Naklejeczki jakieś.
Naklejeczki do kostkałek 3x3. Wow, ile tu gratisów.
Wow! Ile mamy tu? Raz, dwa, chyba 7 będzie.
Podwójne, ale fajnie.
Będę miał na kostkę. Dziękujemy użytkownikowi Netcube.
Cieszymy się. A czekaj, tam pokaż jeszcze jednego gratisa.
No i dostaliśmy w gratisie kostkę Shengshu 2x2.
O, 2 na 2. Zobacz, jaki plastik.
Chyba na czarnym plastiku, nie wiem.
Weź.
Ale przejdźmy najpierw długopis, zostawimy gwóźdź programu na później. Teraz zajmijmy się
To otwieraj kostkałkę.
folia bąbelkowa. Me gusta. Więc otwórzmy najpierw może smar.
Okej.
To jest jeden z gratisów.
To jest jeden z najlepszych smarów na rynku.
O Boże, zmarnowałem trochę folii, ale dobra.
Co?
<laughs> Będziemy mieli sesyjkę, to będzie czym się zabawić. Więc tu tak wygląda jeden smar.
To jest 10 ml.
Może otworzę dla was.
Swojego otwierasz.
A, zapomniałem dodać, że jest ze mną Mateusz, znany jako Niebieski Jacek.
Ta.
<laughs> Fuck.
Trochę inaczej, ale niech będzie.
No wiem, ale ja specjalnie. Tak, kaleczę się, ale to nasz pierwszy filmik. Dobrze wszystko widać w ogóle.
Widać, widać.
Więc nie gniewacie się. W końcu ruszyłem coś z moim kanałem. Kiedyś miały być gry czy coś. Tak wygląda smar. Wygląda jak mleko.
No, nie widać.
Smakuje jak mleko, ale to nie jest mleko. To jest przepyszny smar od maru.
No.
Tak więc polecamy taki smar. Znaczy polecić go nie możemy, bo może potem wam go polecimy, ale naprawdę dobry i ten.
To... Tego nie rozrywaj, to jest taśmą zaklejone. Kostka. I nie rozrywaj ten.
Że co?
To możesz ładnie odkleić. Bo tu marnuję.
To będzie trzeba wyciąć. Albo nie wytniemy. Albo wytniemy. Mogę to przeciąć?
Twoja kostka.
No bo jakbyście nie widzieli, tu mamy jedną.
Moja. Też Shengshu 2x2, czarny plastik.
Nie, moja. Też dostana w gratisie, też zamówił Mateusz.
Długopis i naklejki.
Właśnie, długopis i...
I w gratisie taki ładna kostka.
Więc tu mamy kosteczkę, widzimy fajne opakowanie. A teraz otworzę to jak prawdziwy unboxer kostek, czyli weźmiemy linijeczkę.
Nie wiem po co, ale dobra, trzeba być bardzo ładnie.
O właśnie, tak profesjonalnie.
Tu mamy instrukcję.
Instruktionen. Widzimy wszystko, kostka. Oczywiście chińska, ale z tego co widzę można też...
Po angielsku też jest.
Tu jakieś chyba króciutkie algorytmy podstawowe.
A to takie dziwne jest, ja wolę LBL-em.
Nie wiem, przejrzę. No i tu mamy samą kosteczkę gratisową. No chodzi dosyć
Po nasmarowaniu będzie
na pewno lepiej niż od tej kostki, który na pewno zrobię dla was recenzję.
RC, ale chodzi bardzo dobrze.
Ale o tym w innym filmiku, który pojawi się niedługo.
Chodzi bardzo dobrze.
Chodzi w miarę
Porównaj te dwie.
jak
Ta już jest trochę rozchodzona i musiałem ją mocno skręcić, bo się rozchodziła nieźle.
właśnie, jak na kosteczkę świeżo odpakowaną chodzi dobrze. Nie to co kostka, która... No naklejki.
Nie, naklejki to gdzieś po tygodniu użytkowania. Tu.
Naklejki są dobre, aczkolwiek... A nie, to brud. A czy żółty mi się szczerze mówiąc nie podoba.
Zaraz.
Tu macie moją kostkę. Może tego na filmie nie będzie widać, ale żółty jest naprawdę taki gówniany.
Czekaj.
Tu macie porównanie, to jest taki seledynkowy bardziej niż żółty, świecący, a to jest taki gówniany, ale z tego co widzę na kamerze tego nie widać.
Tak, jest. No. Też od Netcube.
Jakby ktoś się czepiał do jakości, to nakręcamy komórką LG Swift P970, więc dobra, zrobiłem reklamę, ale jakość słaba.
No. Bo nie ma czym.
Nie mamy kamery.
Lepiej tym niż aparatem sześcioletnim.
Właśnie, dobrze powiedziałeś. Więc kosteczka ogólnie jak na nową, świeżo odpakowaną chodzi dobrze.
No i przechodzimy do gwóźdź programu.
Za chwilę ułożymy. No i gwóźdź programu, o którym zapomniałem, takie super gratisy naprawdę. Kupujcie długopisy od NetCube'a. Jeszcze raz polecę użytkownika. Tak, tu akurat ucięło logo, tu mamy logo. Netcube na Allegro, naprawdę
Jest, widać ładnie.
dobre kosteczki, widzicie, ładnie zapakowane.
Długopisy też ładne.
Mnóstwo folii bąbelkowej, więc jak znudzi mi się kostka, będę miał jej dosyć, to będzie się czym pobawić, ale nie będę marnował.
Dobra, długopis.
Może zróbmy reklamę. <laughs> Haha, żartowałem.
Długopis.
Właśnie, długopis. Więc długopis ogólnie, plastik jest dobry, wykonany dobry, aczkolwiek widziałem lepszy. Rozkręcę się, może ja ją rozłożę. O, widzimy bardzo taki większy niż przeciętny grubości wkład z tuszem. Tu mamy oczywiście sprężynę.
Pewnie trzeba jeszcze rozpisać, ale już pisałem, ładnie chodzi. Niebieski.
Właśnie, bo kolega już tu zakupił.
Polecam.
Ja kupiłem tą lepszą wersję długopisa, dlatego dostałem tak więcej gratisów. On dostał tylko kostkę i naklejki. W sumie ja naklejki <laughs> też dostałem.
No,
<laughs> To są podwójne, więc będziemy mogli się podzielić, bo na spółę kupowaliśmy ten.
no podwójne. No. Se rozetnij.
Na razie ty masz nowe kostki, pół, nowe te.
No. To dla Karola też się przyda.
Póki ja będę miał
Bo mu też tak rozchodzi, że to ten naklejki tak zeszły.
kostkę nową i ten. Ale dobra, nie przedłużajmy, bo możemy zanudzić widzów, to jest pierwszy ten. Więc widzimy tu z logiem oryginalnym. No, trochę słabo chodzi te.
Trzeba nasmarować.
Tu mamy jakiś papierek, to rachunek, tak?
Tak.
Więc zobaczcie, tu ogólnie trzeba go rozpisać, ale myślę, że
Po nasmarowaniu będzie chodzić ładnie.
właśnie chodzi w miarę dobrze, nawet jak na wypakowane tak jak kostka. Kostkę naprawdę polecam, jak ktoś lubi. Ja dopiero zaczynam, aczkolwiek tak więc pozdro. Cześć.